Dzień dobry, witam serdecznie wszystkie raki. Horoskop na wrzesień 2023. Co dobrego idzie w stronę raków we wrześniu? Karta drzewa, piękna karta. Piękna karta mówiąca o dla zainteresowanych stałej pracy, zapuszczeniu korzeni, czyli o na przykład zakupach domu, mieszkania, czyli wszystkich tych miejsc, gdzie możemy się osiedlić, zapuścić dosłownie korzenie. Najbardziej jednak karta drzewa pasuje mi do rodzin i rodów, do drzewa genealogicznego. Być może komuś będzie potrzebne takie hasło we wrześniu jak drzewo genealogiczne. Ale ogólnie ta karta sugeruje, zwróć uwagę na rodzinę. Zobaczymy, co tarot dalej rozstrzygnie, czyli jakby w swoim działaniu kieruj się słowem ród. Moja rodzina, mój rodowód, członkowie rodziny z krwi i kości. Nie tam wstępni, zstępni, jacyś tam różni, przychodzący, odchodzący, ale ród. Tak? Taka jest właśnie symbolika karty drzewo. A co na to karty tarota? Czyli póki co mamy stabilizację dla raków oraz kwestie rodzinne lub dużych firm rodzinnych. Wybór. Karta kochanków to zawsze wybór. Co pomaga lub przeszkadza? As mieczy. Karta świat w podstawie. Szóstka mieczy. Cesarz przed Wami. Ósemka buław. Wy. Królowa buław. Znowu dwójka kielichów. Cesarzowa. Karta sprawiedliwości jako rada. No więc słuchajcie, tak, no przede wszystkim biorąc pod uwagę kartę sprawiedliwości i kartę drzewa, czyli rodu, mogą tutaj się pokazywać sprawy sądowe związane z rodziną, ale w takim ujęciu, że Wy w tym wszystkim działacie. Mamy królową buław jako osobę działającą, tak? No tu jest akurat kobieta, no ale wiadomo, że to jest horoskop ogólny, więc może być kobieta, mężczyzna. I to, jak Wy zadziałacie, to będzie kwestia Waszego wyboru, bo wyzwaniem jest karta kochanków. A to jest nic innego jak wybór. Mam wybór, czy ja opowiadam się za swoją rodziną, czy ja opowiadam się, nie wiem, na przykład no, dla jakąś nową rodziną taką, którą nie, ewentualnie chcę tworzyć albo dla której chcę działać.
I co tutaj może zwyciężyć? No wy w karcie cesarzowej, tak, na pewno macie, moi drodzy, ten potencjał. O to, że możecie o coś, o kogoś zadbać. W karcie cesarzowej rysuje się macierzyństwo. Cesarzowa to matka. Na niektórych kartach tarota przedstawiana jest kobieta w ciąży, tak? Czyli ona ma jakieś nowe pomysły, którym daje życie. Może też również dawać życie, jeśli chodzi o potomstwo, bo klucz tego czytania to jest korzenie, ród, rodzina, więc mogą tu być takie dla niektórych myśli, tak? No, dobra, teraz dom, a za chwilę dziecko, prawda? Może tak być. Bo jeśli chodzi o tworzenie relacji, słuchajcie, to tu jak najbardziej karty są na tak. Podpowiadają również, że no może trzeba wybrać, bo no, mogło się jakiemuś rakowi zdarzyć, że poszedł za bardzo na lewo, no a jednak karty sugerują, żeby wybrać i postawić na ród, na dbałość w cesarzowej o dzieci, o ród, o dom. I chodzi o wybór takiej relacji, która właśnie jakby pasuje do tego słowa ród i do zapuszczania tych korzeni. Karty bardzo mocno również podkreślają, że dla niektórych osób wrzesień będzie takim bardzo przełomowym miesiącem, jeśli chodzi o wyjazdy. Tutaj mamy szóstkę mieczy i karty świat. Mogą to być nawet wyjazdy za granicę. Stabilnie, nic tu się nie dzieje, a wręcz przeciwnie, w czasie tych wyjazdów no, poczujecie się po prostu jak król, królowa, prawda? Czyli będą to dobre hotele, godne warunki, super. Pojawiają się okazje do rozmów, albo tych partnerskich, takich o życiu, o dalszych planach, co robić, jak robić. As mieczy mówi, że będzie tworzony jakiś pomysł nowy, który dość szybko da się zrealizować. Mamy tu ósemkę mieczy, czyli wszystkie pomysły, które nam we wrześniu przyjdą do głowy, one szybko będą zrealizowane. Ta szybka realizacja, no jedyne co trzeba jakby tu uważać, żeby nie, co nagle to po diable nie było, prawda? I zawsze zachować ten rozsądek, wyważenie, zabezpieczyć się prawnie, czyli na przykład podczas wyjazdów, no to wiadomo, że jeśli jadę do pracy gdzieś do firmy, to żeby mieć umowę, jeśli wyjeżdżam, tak, to żeby prawnie było zawarte umowa tego podróży, wyjazdu, wycieczki, cokolwiek to jest, żeby się ubezpieczyć również. Natomiast co jeszcze tutaj karty pokazują?
Jeśli ktoś ma wybierać między partnerem A a partnerem B, to tak jak powiedziałam, bardziej tu będzie też, dojdzie do rozmowy. Czy jeśli tych rozmów nie było, to teraz będą, tak? I to będą takie bardzo mocne rozmowy na tematy rodzinne. No może ktoś chce tworzyć rodzinę, ktoś wraca do starej rodziny, też tak się zdarza. Dla osób pracujących pokazują się tu sieci handlowe i współpraca z nimi. Niewykluczone, że będą temu towarzyszyć wyjazdy biznesowe, spotkania, rozmowy, kontrakty ubrane lub zakończone jakimś aktem, dokumentem, umową, coś, co będzie w końcu sfinalizowane prawnie. Jeżeli ktoś pyta, tu, dlatego się czepiam ciągle tych sądów, bo mamy tu kartę sprawiedliwości. Jeśli kobieta będzie sędzią, to sprawa dla Was pójdzie bardzo korzystnie i szybko się zamknie. To będzie kobieta bardzo konkretna. Coś jest, coś nie ma i nie będzie tu rozwlekania, przewlekania. To będzie bardzo naprawdę szybko załatwiona sprawa. Jeżeli pytacie, czy ja się spotkam z nim, z nią, karty mówią tak i to dość szybko. Na pytanie typu, czy on kogoś, ona kogoś ma, no będziecie się, bo wyzwaniem jest dla Was karta kochanków, to jest zawsze karta relacji, gdzie jest jeszcze jakaś tam osoba plącząca się. I tutaj jakby trzeba mieć to z tyłu głowy, że ta osoba nie jest wolna, z tą osobą jest jeszcze ktoś związany, ale jakby tu decyzja jest po Waszej stronie, kogo wybrać. Czy singla, czy tę osobę, która jest jeszcze z kimś związana, czy rodzinę, czy nowe partnerstwo, prawda? Co ja jeszcze mogę mówić tutaj na ten temat? Z przeszłości no, pokazuje się mi cesarz, karta barana. I jakby sprawy związane z tą osobą spod znaku barana, one będą się zamykać, ale powiedziałabym, wygładzą się, tak? W szóstce mieczy. Po burzliwych jakichś debatach, spotkaniach, rozmowach te sprawy się wygładzą, aczkolwiek ta osoba z przeszłości może już nie ma tyle do powiedzenia teraz w waszym życiu, ale jakby ciągle jak cień gdzieś tam tkwi w tle, prawda? No to tutaj należy te sprawy poukładać.
I wiecie co, jeszcze tak patrzę, ten cesarz, cesarzowa to jest zawsze para. I to może być osoba, której wyście się lękali, nie? Z jednej strony się baliście tej osoby, a z drugiej strony jakby taka potrzeba właśnie w tym drzewie jakiejś takiej stabilności, stabilizacji. No mamy i ten świat, i to drzewo, czyli takie właśnie te rodowe korzenie tutaj główną rolę będą grać we wrześniu. No, niewykluczone, że jedni się w ogóle odetną, bo jednak as mieczy jest tutaj, prawda? Więc ktoś mówi, nie, dobra, ja się odcinam od tego wszystkiego i ruszam w swoją stronę, bo tak czuję, że będzie lepiej. No to, no cóż poradzić, tak? Sprawy się jakoś poukładają. Też może Wam przy tak wszelkiego typu przeprowadzkach, wyjazdach w sprawie nowej pracy, do nowego lokum, domu, z pozostawieniem, tak, tutaj kogoś za sobą, no będzie się wiązać no takie, ja nie powiem, że nie, to nie jest cierpienie, no tak coś mrowi po plecach, tak, ale górą tutaj będzie takie myślenie, dobra, jak ja wyjadę, to ja będę mogła zadbać, tak, o to lub tego, tę, która zostaje w przeszłości. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim rakom i zapraszam na horoskop październikowy.